Cześć, jestem Krystian.
A ja mam na imię Daria. Razem cofniemy się w czasie i poznamy dinozaury.
Musimy cofnąć się o dwieście trzydzieści siedem milionów lat do ery mezozoicznej.
Paleontolog jest to osoba, która zajmuje się badaniem historii życia na Ziemi na podstawie szczątków, śladów życia organizmów roślinnych oraz zwierzęcych. Badając je, paleontolog może dowiedzieć się, co działo się w przeszłości.
Pora cofnąć się w czasie.
O, widzę skamieliny dinozaurów.
Musimy cofnąć się jeszcze dalej, aż do ery mezozoicznej.
Kogo ja tu widzę? To jaskiniowcy, cała rodzina.
To jeszcze, jeszcze daleko. Prawie jesteśmy.
Zatrzymajmy się, to chyba tu.
Widzę Tyranozaura Rexa. Jest to najpopularniejszy dinozaur. Jest mięsożercą. Oznacza to, że żywi się mięsem. Porusza się na tylnych kończynach. Dzięki swojemu długiemu ogonowi utrzymuje równowagę.
Tyranozaur Rex ma prawie dwanaście metrów długości i aż cztery metry wysokości.
A co to jest za dinozaur?
To ankylozaur. To dinozaur pancerny. Ma ciężko uzbrojone ciało w gruby pancerz i posiada mały ogon. Ma nawet dziewięć metrów długości.
Spójrz w niebo. To pterodaktyl. Jest to pierwszy latający gad. Jego rozpiętość skrzydeł ma co najmniej jeden metr. Pterodaktyle są rybożercami.
To znaczy, można powiedzieć, że mięsożercami. O, to brachiozaur. Jest to dinozaur roślinożerny. Żywi się wyłącznie roślinami. Ma bardzo długą szyję, a swoją sylwetką przypomina żyrafę.
A co to jest za dinozaur?
To jest brontozaur. Nazwa brontozaur znaczy grzmiący jaszczur. Nazwę zawdzięcza swojej mocnej budowie. Osiąga dwadzieścia metrów długości i waży dwadzieścia trzy tony.
O, widzę korytozaura. Należy on do rodziny roślinożerców, a jego skóra jest łuskowata. Na głowie znajduje się kostny grzebień w kształcie hełmu. Korytozaur ma około dziesięć metrów długości i ponad cztery metry wysokości. Jego waga waha się od trzech i pół do czterech ton.
O, a co to za dinozaur?
To parazaurolof, dinozaur rodzaju kaczodziobowego. Żywi się roślinami. Może poruszać się na dwóch lub czterech łapach. Ma około dziewięć i pół metra długości i waży dwie i pół tony. Zobacz, to pterozaur. To latający gad.
Pterozaur ma w pełni uzbrojone szczęki i długi ogon. Chodząc po ziemi, utrzymuje pozycję pionową. Jest zwierzęciem jajorodnym, to znaczy, że jego potomstwo wykluwa się z jaj.
Widzę edmontozaura. To czteronożny dinozaur, który żywi się roślinami. Osiąga trzynaście metrów długości i waży od pięciu do sześciu ton. Jest to dinozaur z rodziny kaczodziobych. Teraz zobaczmy, jakie dinozaury chowają się pod wodą.
Plezjozaur to wodny gad. Ma od dwóch do dwudziestu metrów długości. Posiada masywne ciało i cztery płetwy. Ma też krótki ogon. Żywi się morskimi organizmami.
To jest chyba pliozaur.
Tak, tak, masz rację.
Pliozaur jest drapieżnikiem, który ma w dolnej szczęce od trzydziestu do trzydziestu ośmiu par zębów. Pliozaur mierzy od dziesięciu do trzynastu metrów, a jego czaszka ma od półtora do dwóch metrów.
O, to ichtiozaur. Jest to dinozaur, który żywi się morskimi stworzeniami oraz rybami. Ichtiozaur ma krótkie ciało, lekko bocznie spłaszczone. Jego płetwa ogonowa przypomina kształtem księżyc. Ichtiozaur ma około trzy metry długości i waży sto kilogramów.
Zejdźmy z powrotem na ląd, bo widzę triceratopsa.
Triceratops jest roślinożernym dinozaurem i posiada trzy rogi.
Pod pewnymi względami przypomina nosorożca. Waga triceratopsa waha się od sześciu do dwunastu ton.
Triceratops ma od ośmiu do dziewięciu metrów długości i trzy metry wysokości.
Następnym dinozaurem jest dilofozaur. Jest on drapieżnikiem o smukłej budowie. Ma dużą, ale delikatną czaszkę. Jego grzebienie na czaszce miały odstraszać przeciwników. Co to za dinozaur?
To owiraptor. Jego nazwa oznacza złodziej jaj, lubiący ceratopsy. Posiada mocny dziób z jednym zębem, umieszczonym w szczęce górnej. Owiraptor należy do dinozaurów najbardziej spokrewnionych z ptakami.
O, zbliżamy się do stegozaura. Jest to dinozaur, który żywi się roślinami. Ma zaokrąglony grzbiet i krótkie przednie łapy. Na grzbiecie ma uzbrojenie w postaci kolców, które bronią go przed wielkimi drapieżnikami. Stegozaur ma około dziewięciu metrów długości i czterech metrów wysokości.
O, zobacz, jeśli się nie mylę, to Dimetrodon.
Tak, tak, to jest Dimetrodon. Jest to mięsożerny dinozaur. Ma wielki wachlarz na grzbiecie, bardzo silne szczęki i wąską czaszkę. Jest to pierwszy przedstawiciel linii ewolucyjnej prowadzącej do ssaków. Dimetrodon ma około trzech metrów długości i waży sto pięćdziesiąt kilogramów. Wracajmy już do naszych czasów.
Tak, tak, masz rację.